A teraz apel ministra sportu i turystyki do turystów. Przyjeżdżajcie na Dolny Śląsk i Opolszczyznę. Nie wszędzie była powódź, a wszyscy potrzebują pracy. Sławomir Nitras ma w budżecie ministerstwa konkretne pieniądze na odbudowę infrastruktury sportowej i turystycznej. czterysta milionów złotych. Jan Błaszkowski.
Ten mecz z żywiołem przegrali. Miejski stadion w Głuchołazach, zalany przez powódź, nie nadaje się i jeszcze długo nie będzie się nadawał do użytku.
To wygląda jak film z lądowania na Księżycu bardziej niż obiekt sportowy.
Straty w Głuchołazach są ogromne. Powódź zabrała stadion, uszkodziła dwie hale sportowe, zatopiła miejskie kąpielisko.
W tej chwili koszt odbudowy piętnaście do dwudziestu milionów.
Zarówno odpowiedzialny za odbudowę po powodzi minister Marcin Kierwiński, jak i minister sportu Sławomir Nitras, który oglądał zalany podczas modernizacji stadion w Prudniku,
Trzy tygodnie przed powodzią była położona.
zapewniali, że odbudowa obiektów sportowych, choć nie jest priorytetem, nie będzie odkładana w czasie.
Życie wróci tutaj wtedy, kiedy wróci tutaj również aktywność fizyczna.
Na odbudowę obiektów sportowych rząd przeznaczył czterysta milionów złotych i będzie finansował dziewięćdziesiąt dziewięć procent inwestycji. Wnioski składać będzie można w trybie uproszczonym od piętnastego października.
Będziemy wszystkich serdecznie namawiali do tego, żeby odwiedzać te tereny, żeby wesprzeć, potraktować to również trochę jako obowiązek patriotyczny.
To apel rządu do obywateli, by wypoczywali na południu Polski. Karkonosze wielka woda wprawdzie ominęła, ale teraz omijają je turyści.
Cały wrzesień był pusty ze względu właśnie na powódź. W październiku ten pierwszy weekend parę gości było.
W tym pensjonacie swój pobyt we wrześniu odwołały trzy grupy liczące ponad dwustu turystów i właściciel nie ma pieniędzy na zakupiony olej opałowy. W pobliskim westernowym miasteczku też pustki.
Tak jakby ich odcięło. Tak miewamy po dwie osoby dziennie.
Polska Organizacja Turystyczna zapowiada kampanię promującą Dolny Śląsk, Opolszczyznę i Lubuskie.
Wokół tych gmin powodziowych to jest dziewięćdziesiąt procent odwoływanych rezerwacji. Także skala jest bardzo duża.
Specjalny fundusz dla branży ma zmniejszyć straty. osiemdziesiąt milionów złotych pomoże z kolei odbudować zniszczone obiekty turystyczne.
Przygotowaliśmy instrument również w wysokości pięćdziesięciu milionów złotych na wsparcie dla przedsiębiorców, którzy nie byli w stanie zrealizować usług.
Na tę pomoc czekają obiekty z Kotliny Kłodzkiej, których powódź nie zniszczyła, ale dziś świecą pustkami.
Mamy przed sobą naprawdę sześć miesięcy trudnego, trudnego czasu. Bez dotacji nie jesteśmy w stanie utrzymać. Zatrudniam na ten moment ponad sto osób.
Tylko twierdza Srebrna Góra z powodu braku turystów straciła co najmniej ćwierć miliona złotych.
Jest bezpiecznie, jest ładnie. Jesień, polska złota jesień w górach jest przecudownym czasem na spędzenie wolnego czasu.
Firmy z branży turystycznej niezniszczone żywiołem, lecz dotknięte jego skutkami, mogą ubiegać się też o wsparcie dla pracowników oraz pokrycie strat w ramach specustawy powodziowej. Jan Błaszkowski, Fakty.